Partnerem tego filmu jest Instant Gaming. Na ich stronie możecie zakupić kody do gier, starszych gier oraz najnowszych gier po okazyjnej cenie. Dodatkowo, jeżeli zakupu dokonacie poprzez link, który znajdziecie w opisie pod moimi filmami, pośrednio będziecie wspierać również mój kanał. Zapraszam Was serdecznie do wypróbowania Instant Gaming, przejrzenia ich oferty oraz zniżki na Wasze wymarzone gry. Bardzo dziękuję Instant Gaming za współpracę i wspieranie mojego kanału. Informacja o odrodzeniu prymarchy Roboute Guillimana rozszerzała się po kosmosie szybko. Szczególnie, że była to informacja zaskakująca. W żadnej wizji żaden profeta nigdy nie przewidział tego wydarzenia. Po niespodziewanym sojuszu Eldarów z kultu Boga Śmierci Inneda oraz uchodźców ze zniszczonej Kadii prowadzonych przez świętą Celestynę, arcymagos Belisarius Cawl nałożył na ciało prymarchy specjalny pancerz podtrzymujący go przy życiu. Co być może przy pomocy czarnej magii wiedźmy Yvraine zatrzymało działanie trucizny z jego rany na szyi i uratowało go przed śmiercią. Ożywiony prymarcha natychmiast ruszył do walki swoim potężnym nadludzkim ciałem, zwinnością i siłą, prowadząc siły obrońców Macragge do wypędzenia z Ultramaru sił chaosu i Czarnego Legionu. Roboute Guilliman nie postarzał się ani odrobinę przez czas zawieszenia w polu statycznym. Z jego perspektywy zaledwie kilka godzin wcześniej walczył ze swoim bratem demonicznym Fulgrimem, a herezja Horusa dopiero co się skończyła. Jednak teraz Guilliman z miną niewyrażającą emocji słuchał od swoich synów sprawozdanie o tym, jak wszyscy jego bracia zaginęli, o wojnach apostazji, o przebudzeniu Nekronów, o inwazji Tyranidów, o czarnych krucjatach Abaddona i o zniszczeniu Kadii. Słuchał, nie wyrażając emocji, jak przez 10 000 lat imperium z dzieła jego ojca zmieniło się w totalitarny, niewydolny, biurokratyczny reżim rządzony przez fanatyków zmuszających do wyznawania jego ojca jako Boga. Przez pierwsze dni Guilliman był skonfundowany. Starał się zrozumieć, co się dzieje, gdy kolejne delegacje przybywały na Macragge. Zakony kosmicznych Marines chcących potwierdzić prymarchę, kapłani Mechanicus, inkwizytorzy sprawdzający, czy te wieści to przypadkiem nie herezja, oraz kapłani Kościoła Eklezjarchii, ogłaszając Guillimana świętym synem Boga Imperatora. Prymarcha tych ostatnich przyjmował z niesmakiem, ale nie podejmował jeszcze żadnych decyzji. Zdawał sobie sprawę, że jako jedyny prymarcha w galaktyce ma teraz niesamowity autorytet w Imperium i że jego wola może być wolą całego Imperium. Bał się jednak tej władzy. Bał się skorumpowania i tego, że zostanie tyranem. Ponadto chciał być bardzo ostrożny. Widział, w jak fatalnie nadwyrężonym stanie jest Imperium, które praktycznie się rozpada, oblężone na każdym froncie. Nie mógłby teraz tak po prostu ruszyć na wojnę z Eklezjarchią i Inkwizycją, osłabiając Imperium wewnętrzną walką.
Jednak nie tylko sojusznicy usłyszeli wieści o odrodzeniu Prymarchy. W czasie uroczystej defilady na Macragge kilku asasynów próbowało zamordować Guillimana. Pokonani jednak, przed śmiercią okazało się, że zostali nasłani przez Fulgrima, który kazał pozdrowić swojego braciszka. Roboute Guiliman w końcu postanowił, że siedząc na Ultramarze nie przyda się Imperium. Na czele ogromnych sił kosmicznych Marines Ultramarines, Szarych Rycerzy, Gwardii Imperialnej, uchodźców z Kadii wraz ze Świętą Celestyną, Belisariusem Cole'em i kontyngentem Inkwizycji pod wodzą Greyfax ruszył na Odyseję, krucjatę nazwaną później Terrańską, bowiem celem ich podróży była Święta Terra, znajdująca się właśnie pod oblężeniem demonów Khorna. Yvraine i jej Ynnari w tym miejscu rozdzielili się z imperialnymi. Ruszyli w swoją własną podróż celem przebudzenia Inneda, pokonania Slaanesha. Guilliman i Yvraine jednak postanowili utrzymać relację na poziomie sojuszu, gdyby kiedyś takowy przydał się w przyszłości. Podróżując z Ultramaru w stronę Świętej Terry, Krucjata walczyła po drodze z siłami Nurgla i Khorna w wielu, wielu bitwach kosmicznych, rozbijając po drodze wrogie floty, starając się przebić poprzez labirynt burz spaczni wywołanych upadkiem Kadii i powstaniem Cicatrix Maledictum. W końcu jednak musieli przekroczyć sektor Badab, niedaleko wiru Maelstrom, gdzie grasowała druga po Czarnym Legionie największa armia zdradzieckich Marines – Czerwoni Korsarze. Jednak, co ważne dla naszej historii, było to też niedaleko ruin planety Prospero, dawnej ojczyzny Tysiąca Synów. Tam Krucjata Terrańska wpadła w pułapkę sił Tzeentcha. Ogromna armia demonów oraz Marines Tysiąca Synów pod wodzą samego prymarchy demonicznego Magnusa Czerwonego podgryzali z każdej strony flotę terrańskiej krucjaty, wsparci przez swoich sojuszników z Czerwonych Korsarzy i ich wodza Hurona, zwanego Czarnym Sercem. Magnus swoimi mocami wytworzył wielkie zaklęcie, które rozproszyło flotę terrańskiej krucjaty w nierzeczywistym labiryncie boga Tzeentcha. Imperialni byli prześladowani głosami w głowie i wizjami o tym, że Terra już upadła, że są słabi i że zawiedli imperatora. Wielu oszalało, jednak krucjata pod ogromną charyzmą Guillimana parła dalej. Belisarius Cawl robił co mógł, by uruchomić technologiczne nadajniki, które pomogłyby flocie z powrotem się zjednoczyć. W wielkim starciu w Kryształowym Lesie Guilliman stoczył pojedynek z demonem Tzeentcha, Kairosem Tkaczem Przeznaczenia. Mimo to Kairos pokonał krucjatę, a jej dowódców złapał w pułapkę. Guilliman, Greyfax, Celestyna, Cawl i ich towarzysze zostali przetransportowani na pokład fortecy z czarnego kamienia, jednej z dwóch, które Abaddon pojmał stulecia temu w czasie wojny gotyckiej.
Gdy jedna z nich zniszczyła Kadię, druga została ofiarowana w prezencie Huronowi i stała się główną bazą Czerwonych Korsarzy. Głęboko w czeluściach jej pokładu Prymarcha i jego towarzysze byli bez szans na ratunek. Demon Kairos chciał ich przekazać Magnusowi. Jednak niespodziewanie na fortecę z czarnego kamienia spadła czerwona furia. Skarbrand na czele armii demonów Khorna zaczął w szale atakować Kairosa i jego siły Tzeentcha. W trakcie całego zamieszania, poruszając się wzdłuż cieni z niewoli, Prymarchę i jego świtę uwolniła harlekińska tancerka Sylandria oraz tajemniczy kosmiczny Marine, skryty pod kapturem w czarnym pancerzu. Mroczny anioł, syn Liona L. Johnsona, rozpoznał Guilliman. Tenże Marine Mrocznych Aniołów przedstawił się jako Cypher. Była to tajemnicza postać, jeden z najważniejszych, upadłych aniołów, zdrajców pierwszego Legionu, którzy otworzyli ogień do swojego prymarchy. Upadli, od tysięcy lat są ścigani i mordowani przez ich braci Mroczne Anioły. Jednak raz za razem zdaje się, że upadli wcale nie służą, jakby się wydawało, chaosowi, tylko mają swoje własne interesy. Tak też właśnie Cypher uwolnił Guillimana tylko pod warunkiem, że ten pozwoli mu spotkać się z Imperatorem w jego sali tronowej i z nim pomówić. Po uwolnieniu Guillimana, Kaula, Celestyny Greyfax i reszty, Harlekinka Sylandria poprowadziła ich do portalu pajęczego traktu, przemykając pomiędzy walczącymi siłami Tzeentcha i Khorna. Bitwie, którą, jak się wydawało, zmanipulował właśnie Cypher. Do podróży do portalu osłaniały ich pojawiające się znikąd zjawy. Marine zakuci w czarny pancerz, płonący żywym ogniem, Legion Przeklętych. Terańska krucjata oswobodziła tysiące jeńców, żołnierzy Kadian, Tempestów Scionsów, Szarych Rycerzy i Marines, Ultramarines i wskoczyli do portalu. Tenże portal wypluł ich w samym środku Układu Słonecznego, na orbicie oblężonej przez demony Khorna Świętej Terry, stolicy i kolebce ludzkości, na jej księżycu, Lunie. Krucjata Terrańska natychmiast starała się przeorganizować, by dać odpór wciąż stąpającym po ich piętach Marines Tysiąca Synów i ich czarnoksiężników. Na Lunie niska grawitacja dawała się we znaki. Tam rozegrała się bitwa w środowisku bez atmosfery, otwartym na próżnię kosmosu, gdzie gwardziści podskakiwali w niskiej grawitacji, a Marine jakby lżej stąpali, a od strzałów bolterów wzburzały się tumany księżycowego pyłu unoszącego się ponad powierzchnią pełną kraterów.
Krucjata Terrańska nadawała SOS na wszystkich częstotliwościach, starając się zamknąć portal. Z niego jednak w końcu wyszła olbrzymia demoniczna skrzydlata postać. Prymarcha Magnus Czerwony przybył osobiście dokończyć to, co zaczął i zmierzyć się w pojedynku ze swoim bratem. Po raz pierwszy od 10 000 lat Prymarcha stanął do walki z Prymarchą. Guiliman wymieniał cios za ciosem z Magnusem na powierzchni Księżyca. Ten jednak zdawał się mieć przewagę, wzmocniony jako demon Tzeentcha oraz błyskając co chwilę licznymi czarami i zaklęciami. Coś, czego Guiliman nie potrafił robić. Prymarcha Ultramarines mógł się oprzeć tylko na zdolności swego ciała, treningu oraz przede wszystkim wielkiej woli dotarcia do Terry. Obie strony wiedziały, że jest to bitwa na czas. Bitwa, którą siły Tzeentcha w końcu przegrały. Orbitalne systemy obronne w końcu zaczęły ostrzeliwać wrogów. Nad polem bitwy zawisły okręty floty imperialnej, a desant na pyłowe kratery Luny rozpoczęli Marines imperialnych pięści wraz z Custodes oraz siostrami ciszy. Te, dzięki swojej mutacji Blank, zaczęły odpychać moce psioniczne, a Magnus i jego magowie uciekli do portalu. Krucjata Terrańska dobiegła końca. Siły Roboute Guillimana dotarły na zrujnowaną drugim oblężeniem Świętą Terrę. Obrońcy pokonali niezorganizowaną inwazję demonów Khorna przy wielu stratach w cywilach, ograniczając się do obrony Pałacu Imperialnego, co zasadniczo zgubiło populację planety na rzeź. Krucjata Terrańska wybiła resztki demonów, które uciekły do osnowy. Cicatrix Maledictum skończyło się rozszerzać, a burze osnowy w całej galaktyce zaczęły się uspokajać. Astronomican, latarnia psioniczna Terry, zaczął znowu świecić, tym razem jednak świecił jedynie połowie galaktyki. Reszta była zasłonięta wielką wyrwą. Pod bramami imperialnego pałacu inkwizytorka Greyfax i święta Celestyna pożegnały się, rozdzielając się każda do kolejnych zadań. A w kierunku sali tronowej w asyście Custodes ruszył Guilliman, Belisarius Cawl i Cypher. W pałacu jednak Roboute Guilliman zdradził Cyphera i nakazał Custodes wrzucenie go do celi. Gdy już był gotowy, prymarcha rozkazał otworzenie bramy sali tronowej. Gdy grodzie się uchyliły, świadkowie mogli ujrzeć widok w środku. Nie, nie był to widok truchła na złotym tronie. Był to raczej widok blasku, tak jaśniejącego, że zdawał się wypalać wzrok. Złoty tron i to coś, co się na nim znajdowało, jeżyło się niczym serce pulsującej śmiertelnym promieniowaniem gwiazdy. Guilliman wszedł do środka, a grodzie się za nim zamknęły.
Roboute Guiliman był tam cały dzień i całą noc. Nie wiadomo, co dokładnie się tam stało, ani co dokładnie zostało powiedziane. Jedno jest pewne, korzystając z nagłego przypływu energii psionicznej, jaźń Imperatora zrobiła wszystko, co mogła, by w wielkim wysiłku ściągnąć do siebie wszystkie rozbite resztki psionicznej energii i świadomości, by spróbować nawiązać kontakt ze swoim synem. Gdy Roboute Guiliman wreszcie wyszedł z sali tronowej, natychmiast zebrał wysokich lordów Terry, największą władzę w Imperium Człowieka. Tam oznajmił, że realizuje on wolę swojego ojca, Imperatora. Ogłosił się najwyższym dowódcą wszystkich sił zbrojnych Imperium o tytule Lorda Komandora Imperium, a także ogłosił się głową państwa jako imperialny regent. Następnie natychmiast na wiele tygodni zamknął się z armią biurokratów celem tytanicznego wysiłku poskładania do kupy i ogarnięcia Imperium. Dzięki swojemu niezwykłemu umysłowi prymarchy oraz wyjątkowym, tylko dla siebie umiejętnościom organizacyjnym przeorganizował administrację imperialną. Odnalazł wiele zaginionych dokumentów, przekierował kurzące się w magazynach amunicję i broń na linię frontu, zorganizował dostawy do stoczni, kursy żywności i minerałów, zreorganizował i powołał nowe armie. Jako lord dowódca Imperium nakazał powołanie Krucjaty Indomitus, wielkiego wysiłku, kontrofensywy, wzorem wielkiej krucjaty jego ojca, Boga Imperatora. Ze świętej Terry we wszystkich kierunkach promieniście miały ruszyć olbrzymie floty wojenne, by odbić utracone światy, wspomóc oblężone i generalnie podnieść się militarnie po 13. Czarnej Krucjacie, stawiając Imperium z powrotem na nogi. Gdy Roboute Guiliman chciał pomówić z uwięzionym przez Custodes Cypherem, ten okazało się, że znowu zbiegł i zniknął. Belisarius Cawl, który do tego momentu dla reszty Imperium był raczej mało znanym arcymagosem, okazał się być dawnym przyjacielem Guillimana. Kapłan Mechanicus zaprowadził prymarchę do swoich skarbców na Marsie. Tam pokazał mu coś, co sam Roboute Guilliman nakazał mu wykonać 10 tysięcy lat temu. Belisarius Cawl otworzył przed Guillimanem ogromne magazyny broni, pancerzy i czołgów, a przede wszystkim tysiące tysięcy nowych, ulepszonych kosmicznych Marines, zmodyfikowanych do bycia jeszcze lepszymi wojownikami, Primaris Marines. Wkrótce ci Primaris Marines stali się forpocztą flot Indomitus, tworząc nowe zakony Marines oraz zasilając stare i zasłużone nowymi rekrutami.
Abaddon Profanator może i wygrał 13. Czarną Krucjatę i osiągnął wielki sukces, ale jednocześnie być może sprowokował swój przyszły upadek. Imperium po raz pierwszy od dawna zdaje się być wreszcie zjednoczone i dobrze rządzone, a sam Imperator dzięki nowej energii psionicznej jest silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Rozpoczyna się era Indomitus. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli chcecie mnie wesprzeć, możecie to zrobić poprzez wpłatę na zrzutka.pl, gdzie zbieram na nowy komputer. Link w opisie. Możecie też mnie wspierać poprzez patronowanie na platformie YouTube, dzięki czemu macie na przykład wcześniejszy dostęp do filmów, albo poprzez stały dostęp na platformie Patronite. W tym miejscu bardzo dziękuję moim patronom z Patronite'a, w tym Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mateusz Grzemski, Mikołaj Rutkowski, Jakub Hapczek, Piotr P., Mateusz G., Mikołaj Dudziak, Kuba Zini, Bartek Birtekol. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów na temat lore Warhammer 4000, po prawej macie playlistę. To wszystko ode mnie na dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam.